Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Idźcie i głoście. Takie wezwanie usłyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii wraz z zapewnieniem Jezusa, że wszystkim, którzy uwierzą, będą towarzyszyły niezwykłe znaki, takie jak władza nad złymi duchami, czy też mówienie obcymi językami. Ale głoszenie Ewangelii ma także jeszcze jeden skutek. Kiedy czytamy Ewangelię Łukasza o powrocie siedemdziesięciu dwóch uczniów z misji, widzimy tam Jezusa, który z radością mówi o tym, że widział szatana spadającego jak błyskawica. A po chwili dodaje: cieszcie się z tego, że wasze imiona są zapisane w niebie. Głoszenie Ewangelii więc to nie tylko cudowne i nadzwyczajne znaki, które tak nas intrygują. To przede wszystkim walka duchowa, która strąca szatana i wpisuje nasze imiona do Księgi Życia w niebie.